Siema, siema, witam Was na kanale. Dzisiaj premiera zdrapek siódemek Chery. Będziemy grali za sto złotych. Kupiłem dziesięć zdrapek po dziesięć złotych, więc bez przedłużania możemy zaczynać. Oczywiście musimy znaleźć siódemki. Jeżeli znajdziemy siódemkę, wygrywamy przypisaną do niej kwotę. Jeżeli znajdziemy dwie siódemki, wygrywamy z mnożnikiem razy dwa. Jeżeli znajdziemy trzy siódemki, wygrywamy z mnożnikiem razy trzy. Dzisiaj jest z nami też moneta piątka, którą tutaj trzymam w ręce. Będzie nam pomagać wygrać. Zobaczmy. Na razie tutaj nie mamy nic z tego, co widzę. Więc szukamy dalej. Musimy te siódemki gdzieś tu znaleźć. Czy się nam to uda? Cytryna, arbuz, diament, safe, banknot i jabłko. Więc pierwsza zdrapka, nie widzę tutaj nic. Czyli dajemy na lewo. Lecimy z drugą. Zobaczymy, ile nam się, czy w ogóle nam się dzisiaj uda coś wygrać w tych nowych premierowych zdrapkach. No, na dziesięć zdrapek coś powinniśmy tutaj wygrać. Złoto. Szkoda, że złoto nam nic nie daje. Tutaj na razie nic. Mamy walizkę. No tutaj widzimy. No muszę uważać na te litery kontrolne, żeby tutaj nie pokazywać, bo one dość dużo zdradzają właśnie. Tu już widzimy, tutaj już widzimy C i C i M, no jak są różne, to, to niestety nic nie ma. Druga zdrapka i nie mamy nic. Więc lecimy z trzecią.
Złoto. Cały czas to złoto. No. My szukamy siódemek, nie złota. Potrzebujemy tutaj siódemek. No i co? I pierwsza strona tutaj nic. Lecimy dalej. Truskawka. Dzwon. Korona. Pierścień. I co, czyżby trzecia też nic? Co wy? No niestety, w trzeciej też nie mamy nic. No już trzydzieści złotych za nami, zostało siedem zdrapek, a my nie mamy nic. Więc jedziemy, no szukamy tej siódemki. No gdzieś tutaj musi być ta siódemka. No i pierwsza strona zdrapki czwartej, znowu nic. No już widzę te dwie literki kontrolne, więc, więc nie sądzę, żeby coś tutaj było. No ale sprawdzamy. Tak szybciutko to. Tak szybciutko to. No i co? No i niestety nie mamy też nic. Czwarta zdrapka pusta. Zostało sześć. Nic. No gdzie te siódemki? Kurczę no. To już jest piąta zdrapka, więc przydałoby się, żeby jednak coś tutaj było. Walizka. Gwiazda. I banknot. No, nie za dobrze to wygląda, powiem wam szczerze. Premierowa zdrapka, więc jako na premierę powinniśmy jednak coś tutaj mieć. No.
Chociaż żeby się połowa zwróciła. No i co? Nie mamy nic. Połowa za nami. Nie za dobrze to wygląda, wiecie? Jak my tutaj nic nie znajdziemy. Wyłączyło się nagrywanie, więc dogrywamy dalej. Nie wiem, w którym momencie tam się wyłączyło, ale mam nadzieję, że dużo nie stracicie. No lecimy dalej, jest to, już wam mówię, jest to szósta zdrapka. Na razie nie wygraliśmy nic z tej stówy, więc lecimy dalej. Zobaczmy. Szósta zdrapka i coś tutaj będzie, widzę. Widzę po literkach kontrolnych, że coś tutaj będzie, więc zaraz zobaczymy, gdzie te siódemki są, czy wygramy coś fajnego, czy tylko zwrot. Na razie nie widać tych siódemek. Także, ale szukamy, no gdzieś tu jest, proszę Państwa, jest siódemka. Jest piękna siódemka. Czy będzie jeszcze jakaś siódemka? Możemy mieć też dwie siódemki, możemy mieć trzy siódemki. Ale z tego, co tutaj widzę, to mamy tylko jedną siódemkę, więc zobaczmy sobie, ile wygraliśmy. dziesięć złotych, czyli tylko, jak widzicie, w szóstej zdrapce zwrot. Odkładam i lecimy ze zdrapką siódmą. Trzy do końca, a my mamy tylko jeden zwrot. Jest siódemka. Są dwie siódemki. Mamy dwie siódemki już na początku, czyli mnożnik razy dwa. Czy znajdziemy tutaj gdzieś jeszcze trzecią siódemkę? No tutaj zobaczymy. Może będzie fajna wygrana. Może uda nam się jeszcze znaleźć tą jedną siódemkę. Co by było fajne. Byśmy mieli mnożnik razy tutaj trzy. Na razie dwie. Czy będzie tutaj trzecia? Dobra, słuchajcie, mamy dwie siódemki. Sprawdzimy, ile wygraliśmy. dziesięć złotych razy dwa. Mnożnik razy dwa, czyli mamy dwadzieścia złotych. Czyli łącznie mamy trzydzieści złotych wygrane. Zostały dwie zdrapki do końca. No i zobaczymy, czy jeszcze coś tutaj się uda znaleźć.
No fajnie by było jeszcze coś tutaj znaleźć. Diamenciki, monety, siódemki potrzebujemy znaleźć. Jest siódemka następna. Są, proszę Państwa, znowu dwie siódemki. Więc te ostatnie losy okazały się, okazują się dosyć, dosyć szczęśliwe. Czy będzie jeszcze jedna siódemka może? Byśmy mieli ten mnożnik razy trzy. Fajnie by było, ale no nie, mamy tylko dwie siódemki, więc ile to będzie? dziesięć złotych. Znowu dziesięć złotych razy dwa, więc dwadzieścia złotych w tej oto zdrapce. I ostatnia zdrapka przed nami z dziesięciu, więc bez przedłużania drapmy. Czy jeszcze nam tutaj coś, coś wpadnie, jakaś siódemeczka? O, co tutaj? Coś tam nam przeszkadza. No fajnie było jeszcze coś tutaj znaleźć. Szukamy, szukamy. Co nam to szukanie da w ostatniej zdrapce? No i dobra. Z tego co widzę, ostatnia zdrapka nie dała nam wygrać nic, więc odkładamy ją i podsumowujemy. Czyli tak, na dziesięć zdrapek wygrały trzy o wartości pięćdziesięciu złotych. Wydaliśmy sto złotych, czyli straciliśmy pięćdziesiąt złotych. Więc połowa nam się zwróciła, niestety minus pięćdziesiąt złotych. Ale może tutaj następnym razem się uda. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i życzę wszystkim miłego dnia bądź wieczoru. Trzymajcie się, cześć. Dobra, nie wiem jak to się stało, nie pytajcie mnie. Nie mam pojęcia, ale znalazłem jeszcze jedną zdrapkę, która prawie wylądowała w koszu, więc zdrapmy ją. Ona jest tą dziesiątą, nie wiem jak to liczyłem, nie mam pojęcia. No ale zdrapmy. Jeszcze zobaczmy, gdzieś mi się tam zawieruszyła.
Więc zobaczmy, jeszcze tak szybko wam dogram. Bo było dziewięć zdrapek, ja policzyłem, że było dziesięć. Więc jeszcze coś możemy tutaj wygrać. Szukamy tej siódemki. Czy będzie? W dziesiątej zdrapce. Dobra, słuchajcie. Słuchajcie, zdrapałem tą rzekomo dziesiątą zdrapkę i tutaj nie widzę nic, czyli, czyli nic się tam nie zmieniło. Wygraliśmy pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt straciliśmy. No i tyle. Tak dziś mi się zawieruszyła ta zdrapka, więc jeszcze raz dziękuję bardzo za oglądanie. Wszystkiego dobrego. Cześć.